Na ziemi są ludzie, którzy wykonują swoją pracę bardzo szybko, jak na przykład ten gość, który zobacz jak kroi cebulę.
Bo ja zazwyczaj płaczę, jak kroję tą cebulę.
Albo na przykład ten pan, który w kilka sekund zdążył ubrać cały kombinezon. A te filmiki to dopiero początek. Czy wiedziałeś w ogóle, że piłki do kosza powstają w taki sposób?
Nie miałam zielonego pojęcia.
Ja też nie, nie wiedziałem, że to ludzie mogą malować.
Co ja myślałam, że to maszyny robią.
Ja tak samo, a ta pani z taką precyzją to robi, z miłością i pasją.
Myślę, że pewnie nadgarstki ją bardzo bolą.
Co to on nakłada? Czy to jest farba?
Nie, to jest ciasto i to...
To jest ciasto, jakieś pierożki z tego wychodzą.
No wyglądają trochę jak banany.
Ale on to tak raz, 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 raz.
No, no.
Choć nie wiem, czy szybszy był on, czy ten pan dziadek. Zobacz, z jaką on precyzją klepie te wszystkie kartki.
Ale że one mu się nie rwą, jakoś nie uginają, no nie wiem.
Tak, ja mam wrażenie, że ten pan dziadek nie oddycha. On to robi na jednym oddechu.
No.
Taki stos kartek. Jestem ciekaw, ile dzisiaj poznamy nowych zawodów. Wszyscy kochamy arbuzy, prawda?
Prawda.
Ten gość chyba jej też je bardzo kocha. Jak on tak kroi, to on sobie tak obraca, ciach, ciach, ciach.
Nie wiem. Ale chciałabym mieć takiego arbuzika. Boże, jak to by było łatwe do zjedzenia.
Ja bym chciał mieć taką umiejętność krojenia.
No i byś nie mógł kroić.
Powiedzmy. O!
To ty! Przecież ty tak piszesz na klawiaturze komputera.
Ale z której strony, skarbie? Ja piszę trzy razy wolniej niż ten gość.
Nie! Piszesz tak samo i ja się denerwuję, bo taki sam dźwięk wydajesz, nawet głośniejszy.
Ja pi... Ja piszę tak jak ten pan z tyłu, zobacz jak mu wolno ręka chodzi. Okej, to trzeba synchronizować, przyznam, te ręce, tak prawym i lewym idealnie wymierzać te jajka, a potem idealnie to wyrzucać.
No. I że skorupka tam nie wpadła, chyba że nie patrzą na skorupkę.
Ej, faktycznie! To jest zawsze największe zmartwienie, jak wam wpadnie skorupka do jajecznicy, weźcie potem to wyciągnijcie jeszcze paluchami.
A jeszcze oni mają takie wiadra. Ciekawe, po co im tyle jajek.
A myślisz, że co oni z tego robią? Największą jajecznicę na świecie?
Nie mam zielonego pojęcia.
Ale w każdym razie rozbili ile jajek?
Ponad tysiąc jajek w siedem minut.
Całkiem dobry wynik. Ja na przykład rozbijam dwa jajka w minutę. Widziałaś to? Wyobraź sobie, że są mistrzostwa świata twojej reprezentacji. Jest ostatni finałowy karny, ale dzwoni alarm i musisz lecieć na pożar.
Ja ciebie.
Z jednej strony to jest ciężkie w takim momencie, nie?
No ale taki zawód, no.
Tak, oczywiście. I tak czy siak lecą, podczas gdy na telewizorku tam małym jest ten najważniejszy karny.
A tu jakiś pan jeden został.
No tak, jeden został, on chyba mógł. Reszta odjechała.
On chyba znajomym był.
Reszta odjechała. No ale co by nie było, dla tych ludzi szacuneczek. Wyobrażasz sobie taką restaurację?
O nie, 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 nie. Wyobraź sobie wyjść do toalety i oni cię nie zauważą, ja bym się bała tam chodzić.
Tak! W tej restauracji powinny być światła, takie jak są na drogach.
Tak.
Światło zielone, możesz iść, światło czerwone, stoisz w miejscu i siedzisz przy stole.
Tak.
Kropka.
Ta restauracja na pewno jest niebezpieczna.
Nie wiedziałem, że jest taka praca, nakładanie skarpetek na taką metalową nogę.
W sumie po co tak się robi? Chyba że je się nakłada później na te takie nakładki, bo te stopki są na takich nakładkach.
Być może tak jest. Nie wiem, bardziej się zastanawiam, jak ta pani to robi, nie patrząc na nie w ogóle. Ona to robi z zamkniętymi oczami.
No nie no, patrzę na skarpetki.
Ale to ona wciąż natrafia na te wszystkie dzyndzle. Oho, ten pan ma wprawę w rzucaniu beczkami, a właściwie w turlaniu ich.
Co?
Bierze sobie, leci i jak się ta beczka nie przewróci? Przecież ona na takim koniuszku leci.
No właśnie, tak idealnie pod tym kątem, te zakręty. Coś tu śmierdzi mi.
Gorzej, jeżeli na przykład w tej beczce byłaby, nie wiem, benzyna, beczka by się przewróciła, benzyna rozlała.
O, nie cierpię zapachu benzyny.
Ten gość to zdecydowanie nie jest ja.
No, no nie.
Nie, <laughs> chłop dwoma siekierami chodzi. Ja bym z jednym miał problem, żeby w ogóle trafić ten kawałek drewna, a on idzie jak taki Superman z tymi tasakami.
Ale fajnie, bo się wyżyje. Patrz, jak mu to sprawnie idzie. Ekstra.
Tak, ale czy ty zwróciłeś uwagę, ile on już ich przeciął?
No.
Patrz, ile tam jest w ogóle pociętych kawałków drewna.
No i trening ma z głowy, a nie na jakieś siłownie się chodzi.
Ktoś tu przynajmniej chodzi. Ten gość osiemnaście sekund zapakował aż dziesięć burgerów.
To się nazywa fast food.
Ktoś taki przydałby się nam na ostatnie sekundy przed Wigilią, gdy w ostatniej chwili pakujecie te prezenty, one zawsze wyglądają jak badziewie. To opakowanie to jest najtrudniejsza rzecz.
Przepraszam bardzo. Moim zdaniem całkiem ładnie.
Tak, ale to nie masz nic zapakowane.
No bo trzeba mądrze to robić.
Hmm. W każdym razie mi nie wychodziło. A co dopiero mówiąc o burgerach. Tu z kolei gość robi najszybciej tego burgera. Uwaga, szósta sekunda, siódma sekunda, ósma sekunda jest.
osiem sekund złożył burgera i spakował burgera.
Jak to się dzieje, że my robimy te burgery przez trzy godziny? Wow!
Ja nawet nie wiedziałam, co tu się stało.
Wyobraź sobie, problem kolejek w sklepie zostałby wyeliminowany, gdyby każdy w sklepie nauczył się coś takiego.
No, komu się chce.
Wyobraź sobie, że masz wszystkie zakupy, pani nakłada siatkę ciach, ciach i już zakupy spakowane. To trochę ten moment, gdy zapomnę zrobić mizerię i w ostatniej chwili próbuję ją nadgonić.
No, to tak nie wygląda.
Ja myślę, że blisko tak. Podmienię twarz tego pana na moją i okazuje się, że się da. Wow!
To...
To jest umiejętność przydatna, gdy chcecie zmywarkę zapełnić. Nie trzeba wszystkiego pojedynczo wkładać, tylko to rzeczywiście jest pomocne. Ciekawe, ile razy mu spadł ten talerz?
Tego się nie dowiemy.
Nikt.
Ale super!
Co to był za sposób?
Ja ci zrobię coś takiego!
Karton się składa całą koszulkę.
Ekstra jest, coś takiego zrobię. Mega to jest. Widzisz, jak oni robią szybko ten chlebek? Patrz.
Ja bardziej się zastanawiam, jak oni tam trafiają do celu jeszcze na lewo.
No.
<laughs> Ciekawe, ile razy ten ziomuś dostał w twarz takim tym kółkiem. Ale w ogóle zauważyłem, że im fajniej wygląda ten sposób przygotowania tego jedzenia, tym większą ochotę mam, żeby to zjeść.
O ja, ja bym to wszystko zjadła.
To są perfumy.
A ja myślałam, że płyny do mycia naczyń.
Właśnie też się zastanawiałem, ale to są zdecydowanie perfumy. I zobacz, jak on tymi trafia takimi dzióbkami.
No, a to jest precyzyjna praca. Ojej, już widzę, jak te nadgarstki bolą.
Ja bardziej już widzę, jak te paczki są później pomylone.
<laughs>
Wyobraź sobie, jakby cztery centymetry poszła ręka za bardzo w prawo i naklejka z adresem nie trafiłaby do tej paczki, którą miała?
A może to nie jest adres, może to jest jakaś inna naklejka.
No być może. Ale widać, że gość wie, co robi.
<gasps> Ja, spójrz na tą sałatę.
Tej sałaty też szkoda byłoby jeść.
No, to był święty Mikołaj.
Wiedziałem, że można robić rzeźby w arbuzie, rzeźby z drewna, ale rzeźb w sałacie jeszcze nie widziałem.
Ja jedyne co potrafię to róże z salami.
Ale to wygląda pięknie, to jest tego zdjęcie. Tak właśnie się sprawdza, czy żarówki działają, a potem...
Ja potem Jest jak jest.
Działają! A co jakby tak włożył przez przypadek tam palucha?
Nie wiem, nie chcę wiedzieć.
Albo lepsze pytanie, ile żarówek mi się w ten sposób rozbiło? Przecież on nimi rzuca. Padłaby żarówka z trzech centymetrów, to to już jest wszędzie plac. Okej, sortowanie tabletek to nie może się skończyć dobrze. Co może tu pójść nie tak?
O ja, widzisz, tak są sortowane nasze suple.
Wow, co to są za rzeczy?
Nie wiem, to wygląda jak taki tłuczek i jakaś modelina.
Tak, to trochę wygląda jak taki do ubijania kotletów, dosłownie.
No.
Ale podobno to jest coś do ogrodnictwa.
A to jest ciasto?
Pancake'i może jakieś takie.
Wyglądają jak jakieś ryżowe.
Tak, ale zobacz, jakie to jest idealnie okrągłe.
No.
Ten pan chyba miał sporo klientów przy stoliku.
<gasps> Ale super!
Ej, zobacz, jak on daleko jeszcze musiał z tym zajść.
No.
Co to jest za restauracja, że tam chyba sto pięćdziesiąt metrów musiał przejść?
Ta, i miał dziesięć talerzy. No!
Jakie to są cieniutkie kawałki.
No, ale pan ma fajny tasak. Czemu z dwóch stron? Czy to jest jakiś inny ziemniak?
To jest jakiś inny...
<gasps>
Ten pan to jest ziemniakowy mistrz, tak bym go nazwał.
Ja chcę coś takiego! Ja pamiętam, jak byłam mała, chodziłam na jagody i borówki i to wiecie, jeden słoik się zbierał co najmniej godzinę.
Jak będziemy kiedyś szli, to kupimy sobie takie urządzonko i po robocie.
Tak.
<gasps> To tak powstaje!
Ale patrz, widzisz, najpierw się jedną stronę robi, bo to jest w sumie zaprogramowana maszyna, żeby ile kostek, ten, ile kropek dać.
Tak. Same szóstki. Tutaj takimi kostkami można byłoby grać w Monopoly.
Ale jaka synergia tutaj jest.
Ci ludzie muszą działać razem od lat.
Ale że w ogóle ten pan, który przewraca stronę, nie dostał tym stemplem. <gasps> Ej, jak to tak można?
To się przypadkiem nie obiera pomarańczy tylko dłońmi? To tylko tak!
Jak to?
No normalnie.
No.
<gasps> O ja! Przyznam, że to by się przydali, bo czasami czeka się na ten stolik dwadzieścia trzy i pół minuty. Ten pan zdecydowanie ceni swój czas, a my zaoszczędzimy wasz czas od razu pokazując wam filmik, który teraz musicie kliknąć, o właśnie tutaj, w którym reagowałem na najbardziej niesamowite rekordy jedzeniowe z całego świata. Klikajcie tam koniecznie teraz.